Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Volkswagena Golfa czwartej generacji wyposażonego w 16-zaworową jednostkę 1.6 o mocy 105 koni mechanicznych, w którym wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej BRC Sequent 32. Kolejno w komorze silnika widzimy centralę sterującą, następnie elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej, reduktor Genius MB, filtr fazy lotnej oraz wtryskiwacze gazowe zamocowane zostały pod osłoną filtra powietrza. Przełącznik wyboru paliwa benzyna-gaz usytuowany został po lewej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności 53 litrów, średnicy 630, wysokości 225 mm. Zawór tankowania umieszczony został w dolnym, nielakierowanym elemencie zderzaka po prawej stronie. Tak prezentuje się Volkswagen Golf czwartej generacji z instalacją gazową BRC.